Maniek! Musisz tu przyjść! Dzień dobry. Przepiękna pogoda. Kolejny dzień z rzędu. czternaście i pół stopnia. Na wstępie ogłoszenia parafialne. Na pewno widzieliście tutaj gdzieś było takie, taki, nie wiem jak to nazwać, reklamę czy baner reklamowy. Tam jest podany mój numer telefonu. Odkąd założyłem kanał o tematyce poszukiwań, dostaję od Was mnóstwo wiadomości, zapytań mailowych, jaki detektor wybrać czy akcesoria. W końcu udało się nawiązać kontakt z Tomkiem Pisarkiem, który prowadzi sklep i ma właśnie na swoim, na swoim sklepie dostępne tego typu produkty od wykrywaczy po różnego rodzaju właśnie pinpointery, no co bądź. Tego jest naprawdę mnóstwo. I dlaczego z tego nie skorzystać? Udało się z Tomkiem nawiązać kontakt. Tom, Tomek również robi masę rzeczy na drukarkach trzy D, prowadzi swój własny klub, także będzie co pokazać w odcinkach. Będzie też możliwość do tego, żeby może w przyszłości zorganizować dla Was, dla widzów kopanie właśnie na jakimś weekenderze wspólnie z Tomkiem, także same plusy tej współpracy. No i co? Jak osoby zainteresowane detektorami, jakimiś innymi rzeczami, sitami, yy, masa, masa tego jest, będę to co jakiś czas pokazywał też w odcinkach, to dzwońcie do mnie, macie podany numer telefonu, albo pisać mailowo lub na Facebooku. Każda taka zamówiona paczka czy detektor będzie też nas przybliżała do tego wspólnie, do tego projektu busa, bo na pewno pomoże mi to finansowo zrobić ten projekt dużo, dużo wcześniej. Także same plusy. No i tyle na wstępie. Jedziemy kopać. Także zapraszam na kolejny odcinek. Już Wam pokazuję Rzymeczek, ewidentnie rzymska moneta. Stan jak widać, no niestety agonia, wycieruch, gdzieś jeszcze ugryziony. Ale jest Rzymek. Jest to zaledwie kilka kroków od rzymskiego pola. Na początku tego pola w ostatnim odcinku znalazłem tą plombę. Korciło mnie tutaj, nogi mnie cały czas w tą stronę ciągły, dlatego spędzę dzisiaj tutaj dwie, dwie i pół godzinki, mam czasu, pokręcę się, może uda się coś fajnego tutaj wykopać. Taki Rzymeczek. No i pierwszy sygnał. Nie polecam podpalać się za szybko. <laughs> No co no. Co ja mogłem wykopać? <laughs> Guzik, ale kurczę wiecie. Sreberko z grudki. <laughs> I, i nie wiesz tak naprawdę, dopóki nie otworzysz tej yy, glinianej kinder niespodzianki, co tam, co tam jest, nie? Pełny z łóżkiem, zwykły guziczek, ale już mnie zgotowało w środku i to grubo. Dobra, lecę dalej. Już mówię, mam chyba w końcu sreberko jakieś dzisiaj, ale guziczek. Do kolejnego dołka. <laughs> W końcu godzinka ponad wychodzona, e, jakiś sensowniejszy, e, sensowniejsze znalezisko, mianowicie naparsteczek zgnieciony. Nie będę go prostował, umyję go fajnie, wyczyszczę i trafi do gablotki. Nie wiem, dlaczego mi się tak porobiło z tą ostrością, wcześniej nie było z tym zupełnie problemu. Teraz tą ostrość mi on gubi bardzo często ten, ten obiektyw i nie mam pojęcia dlaczego. Jak ktoś wie, to piszcie w komentarzach albo w wiadomościach prywatnych, dlaczego się tak stało. No fajnie, w końcu jakiś, w końcu jakiś ciekawszy fancik. Także jest naparsteczek. Lecę dalej do kolejnego dołka. Teraz coś takiego. Czekajcie. Nie mam pojęcia, bo tutaj jest dziurka. Tu jakieś zdobienie jest na tym. Jak ktoś wie, to pisać w komentarzach coś od czegoś, ale od czego to nie mam, nie mam zupełnie pojęcia. Mamy dzień kolejny. Guzikowe pole. Dawno już tutaj nie byłem. Wracam w miejsce, gdzie ostatni raz, yy, nie wiem, cztery pięć tygodni temu poszukiwałem z Odynem. I tam było miejsce, gdzie już w sumie było ciemno i musieliśmy wracać i udało mi się wyciągnąć, z tego co pamiętam, drugą kulolejkę, jakąś, jakąś klamerkę i coś tam jeszcze dodatkowo, czego nie nagrałem, bo tak jak mówię, już było słabe światło, ale wychodziły tam fanty, dlatego wracam tam jeszcze raz. No i trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że coś fajnego dzisiaj na tym guzikowym polu wyjdzie. Czas operacyjny dwie godziny, także do pierwszego sygnału.
Pierwszy sygnał na guzikowym polu, no i co innego mogło być. Tego dzisiaj będzie dużo. Na podsumowaniu Wam pokażę ile, bo ja mam dzisiaj ogólnie, tak jak mówiłem, około dwóch godzin. Pokażę Wam, ile za dwie godzinki mi się tych guzików udało wykopać. Teren ciężki do poszukiwań, bo nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, te pałąki po kukurydzy tutaj są. I te ruchy cewki niestety są ograniczone. Ale mam ochotę tutaj dzisiaj pochodzić, bo jak wiecie, między tymi guziorami wychodzą tutaj rodzynki. Ja na coś fajnego dzisiaj, dzisiaj liczę, także do kolejnego dołeczka. No i zobaczcie, tutaj teraz coś mam, jakiś kolorek. Teraz sobie to rozpakujemy. A ja wiem, co to jest. Wiem, co to jest. To jest od y, jakiegoś kuferka, rączka. Prawdopodobnie już coś takiego kiedyś, kiedyś wy, wykopałem. A tym razem takie kółeczko. Mi się zawsze wydawało, że to jest, wiecie, od jakiejś uprzęży końskiej tego typu kółka, ale ktoś mi tam kiedyś napisał z takim kółeczkiem, że to też był gdzieś tam w Polsce jakieś badania na ten temat, czy coś, nie wiem dokładnie, ale że to był jakiś też środek płatniczy w jakimś tam okresie czasu, ale nie wiem dokładnie. Jak ktoś wie coś więcej na ten temat, to oczywiście piszcie w komentarzach, ja z chęcią się dowiem. Takie kółko. O, myk. A tym razem coś takiego. Też coś ciekawe, nie mam pojęcia, czy to prawdopodobnie też tutaj ułamane. Jak ktoś wie, to pisać w komentarzach. Tutaj takie rowki widać na tym dwa. Nie mam pojęcia, od czego to. Tak to z przekroju z boku wygląda. Tu coś na pewno to trzymało dalej, bo tutaj są jakieś nity takie, ale nie mam pojęcia. Także jak ktoś wie, to pisać w komentarzach. Z chęcią się dowiem. A tym razem taka szpileczka od jakiegoś paska. Prawdopodobnie albo książki, nie wiem. Na pewno ta szpilka swoje lata ma. A kiedyś to naprawdę robili solidne rzeczy. Jak coś robili, to już, to już takiego naprawdę, że, że widzicie, pomimo lat nic się z tą szpilką tutaj nie dzieje, nie? A te nasze wszystkie, wszystkie wynalazki <laughs> to już po, po chwili rdzą, zachodzą i nic po tym nie zostaje. Że tak to wygląda. Do kolejnego.
Dzień dobry po raz trzeci. Przepraszam, że ten odcinek z, z, z trzech wypadów włączony. Że taka gęba zespana, ale mam dosyć sporo nocnych zmian. W weekendy też jeszcze dodatkowa praca, no i te kopania są takie po półtora, dwie godziny i troszkę mało było tych, tego materiału, dlatego taki łączony, ale mamy godzinę dwunastą, dzisiaj przepiękna pogoda i Maniek ryje na polu, także jadę do Mańka z dwie godziny, trzy jeszcze wspólnie kopy-, pokopiemy, no i co? Widzimy się przy pierwszym dołku. Kurwa, po moim polu chodzi! Moje fanty <laughs> kopie.
Siema wszystkim!
Jest i Maniuś.
Jest, dzisiaj przyjechali.
Klimacik jest fajny.
Jest, pogoda jest normalnie. Uuu, tylko kopać.
Niego pieruny siarciste. Kurde, nie mogłem spać, powiem ci szczerze.
Tak?
Wiedziałem, że tu jesteś, no to co chwilę się budziłem. Mówię do Mireli, już jadę, bo nie wytrzymam tego psychicznie znowu. <laughs> No, dobra, do pierwszego dołeczka. No i dosłownie kilka metrów dalej na parsteczek. Troszeczkę tutaj z dołu ułamany, ale uwierzcie mi, tego tutaj naprawdę musi być mnóstwo tych y, tokenów, hammerów, właśnie klamerek. Dalej na tej górce, bo ogólnie miejsce jest bardzo zaśmiecone. O tym też kiedyś mówił tam tutaj w tym odcinku y, Odyn. On chodził bardzo, bardzo, bardzo powoli, kroczek przy kroczku i separował te sygnały, wszystkie, które tutaj są, te kolorki. W taki sposób właśnie działam. Idę jedną linią powolutku i cały czas te sygnały gdzieś jeden przy drugim wychodzą i takie, zobaczcie. Takie piękne, piękne rzeczy, także fajnie. Jest naparsteczek. Do kolejnego dołeczka. Siedzimy sobie z Mańkiem na skraju i tak sobie wspominamy w tamtym roku wiosnę, jak się to zaczęło.
Jak to się zaczęło?
Siedzieliśmy u farmera, chyba któryś wyjazd z rzędu na łąkach, bo wtedy był koronawirus się zaczął.
A wtedy byliśmy na łąkach. No, ognisko.
Trzeba było się ukrywać z kopaniem. No, jest trochę historii chyba, nie? Z tymi kopaniami.
No, tak sobie nieraz człowiek usiądzie i tak ja pierdzielę, już roczek zleciał, nie? Żeśmy tak siedzieli, wtedy ognisko sobie robiliśmy, jak kiełbachy wcinaliśmy, trzeba kurde wrócić do tego.
Ten pierwszy odcinek, ten pierwszy odcinek, co nagrywałem z Złotym Bażantem, nam wtedy to były początki i tak sobie wspominamy, bo się piękna pogoda zrobiła, jest, nie wiem, czternaście, piętnaście, w słońcu jest więcej chyba.
No. No nie wiem, czekaj.
Ja niepotrzebnie golf, majtki z golfem ubrałem, bo mi się spociło wszystko.
Ja spojrzę u siebie na wykrywaczu, mam termometr.
Masz termometr?
No, stary.
Stary, nie wiedziałem, że coś takiego jest.
On mi w Fahrenheitach. trzydzieści osiem Fahrenheit mam.
No w, w tym w Maździe bym nie sprawdzał, bo, bo tam pokazuje minus trzydzieści, kurwa.
Mazda jest y, stuningowana, ona tam ma inne y, czujniki, kurwa.
<laughs>
No nie, jakieś.
No i piweczko mamy. Piweczko.
Sponsorem dzisiejszego wydarzenia jest Heineken.
Heineken. <laughs>
<laughs> Ty powinieneś reklamy ten, dostać za to jakąś działkę, za re- że reklamujesz.
No to bym nic wiele nie chciał, wysłaliby paletę piwa i byłoby ok.
Ja bym tam wolał perłę miodową, no ale przez Brexit, kurde, braki teraz.
No.
Musicie nam dosyłać.
A nie ma, ja byłem właśnie na stacji dzisiaj, była zwykła perła zielona, a miodowej nie było.
No, ucięło się nam picie złotej perły. Spokojnie, Maniek gdzieś tam spod szuflady jeszcze wytarmosi jakąś perełkę.
No. Dasz ten, dasz swoją Mazdę dla perły, żeby przerobili na puszki, na puszki, może ci coś dadzą za to.
Na puszki, no. I doroczny zapas perły. <laughs>
<laughs> No. No i co? Jeszcze chwilkę, godzinkę pośmigamy i tyle.
Idziemy jeszcze godzinkę i
No, także do dołeczka. No i zobaczcie, kilka kroków zrobiłem. Mam nadzieję, że mi tutaj o jakiś piękny żetonik. Mi się wydaje, że już coś podobnego podobnego już coś mam właśnie tutaj z tego miejsca. Ale bardzo rzadkie są te żetony. Ogólnie no na tym polu nie, bo jest ich, jest ich mnóstwo. Tu jakiś, jakiś herb prawdopodobnie, ale no też piękny żetonik, fajny. Dzisiaj mam dzień. <laughs> Dzisiaj mam dzień zrobiony. Przyjechałem dosłownie na dwie godzinki. Śliczny. O, ale piękności. No nic, pokręcę się tutaj jeszcze do kolejnego dołeczka. Jestem w miejscu, gdzie wcześniej Mańka mi się udało nabrać na tego ołowianego tokena. Kto nie pamięta, to wrzucę najpierw ten urywek tego filmu z tym tokenem. No i postaram się dzisiaj nabrać Mańka, że wykopałem kolejne złoto, bo tutaj też wyszła ta złota pieczęć. Mam taki kawałek złomu. Maniek jest dosyć daleko, także będzie musiał tutaj do mnie podejść. No i co? Zaczynamy. Maniek! Musisz tu przyjść! Słuchajcie, tutaj tą złotą pieczęć wykopałem jakiś czas temu. Nie wiem dokładnie, gdzie ta złota pieczęć była, ale myślę, że jakiś, nie wiem, może z czterdzieści pięćdziesiąt metrów to złotko wylazło. No i w sumie miejsce bardzo przychodzone. Jest normalnie niebywałe, no bo Maniek praktycznie przede mną szedł może jakieś pięć minut wcześniej. No i co? No i jest kolejne złoto. Coś po prostu niebywałego. Ja dzisiaj przyjechałem tutaj na dwie godziny, żeby sobie troszkę pokopać. Jest, chłopie, stary masakra, nie? Ja już nie daję rady, patrz, chłopie, co się dzieje. Zobacz, chłopie. No nie uwierzyłbyś, człowieku. Nie uwierzyłbyś. Tyle, chłopie, gram, tyle gram, człowieku. A... <laughs> Ale siadło ci, ale widziałem po tobie, że siadło, siadło. <laughs> Ja.
biorę, biorę to złoto dla siebie.
<laughs>
Kurde, goblin.
Słuchajcie, no i co? Koniec na dzisiaj, wracamy. Ja za chwilkę mam nocną zmianę, także... Znaczy z, z nocną. <laughs> Taką i taką. <laughs> Także wracam za chwilkę do pracy. No i kończymy na dzisiaj. Fajny wypadzik, dwie godzinki. Kurde, żałuję, że dzisiaj nie mogłem. Maniek nie ma skarpety, ale wiecie dlaczego nie ma skarpety, to się dowiecie u niego w odcinku. Gość, go...
Dzięki goblin, dzięki goblin, <laughs> że mi pożyczyłeś.
Akurat miałem świeże, to mówię, masz.
O, jeszcze pachnące takie, mm, no pachną.
Pachną? Chłopie.
No, dwa dni noszone, ale dobrze są. Nie są takie.
Dwa dni, stary, od grudnia. <laughs>
Awaria systemu była, ale komandosi sobie jakoś poradzili, kurde, w akcji.
Zobaczycie. Zobaczycie u Mańka, co się z tą skarpetą stało. Chłop cały dzień z jedną skarpetą łazi po polu. Także zapraszam do niego na kanał. Link znajdziecie w opisie filmu. I tyle. Ja wam robię za chwilkę, jestem wam winny podsumowanie, także widzimy się już bezpośrednio na podsumowaniu.
Amortyzatory działają.
Człowieku. <laughs>
<laughs> Kurde, jest beka, no.
Widzimy się na podsumowaniu, hej. Witam Was już na podsumowaniu. Mam nadzieję, że mam tutaj wszystko z tych trzech wypadów, bo byłem już na kolejnych poszukiwaniach. Mam nagrane trochę materiału, e, opublikuję go prawdopodobnie w niedzielę. Mam dosyć sporo, także być może będą nawet dwa odcinki, jeden rano, jeden wieczorem, ale nie obiecuję, zobaczymy. E, no i co? Standardowo guziki, ogromna ilość, tylko kilka wyczyściłem. Jedną taką czytelną dla Was dupkę z shotguna, ale tego jest zawsze bardzo dużo. Mała kuleczka muszkietowa, jakiś coś od czegoś, to jest od jakiegoś kuferka, szuflady, rączka. To nie mam pojęcia. Nie wiem, czy to pokazywałem na nagraniu, czy nie. Od jakiejś słuchawki coś prawdopodobnie. Takie maleństwo i zobaczycie w kolejnych odcinkach, to nie wiem od czego to jest, jakiś kawałek blaszki, natomiast y, bardzo dużo takich małych elementów nakopałem w tych kolejnych odcinkach na tej górce. Fajne wypady, naprawdę jestem zadowolony, także zobaczycie. To myślałem, że kolejny żetonik, ale no to jest jakaś od guziczka albo od jakiejś nabijki. Tutaj nabijka, ale bez żadnych, nic na niej tutaj nie ma. Pusto. Rzymeczek. Dwa naparstki, to myślałem, że mam pół hamera, <laughs> ale kawałek blaszki obciętej. No i co? No i fancik, fancik dnia, żetonik. I ku mojemu zaskoczeniu, bo ja już kiedyś też to sprawdzałem, kilka takich żetoników mi się udało wykopać właśnie blisko tego e, miejsca, tej górki słynnej. Za chwilkę wam pokażę, czekajcie. Te żetoniki. E, tu mam akurat takiego mało czytelnego, ale na przykład taki.
Mam już około sześciu, siedmiu tych żetoników i sprawdzałem z ciekawości wartość tych żetonów i możecie mi wierzyć lub nie, ale większość z nich jest warta więcej, jeżeli chodzi o część materialną, czyli pieniążki, na przykład niż, niż ten Edziu, srebrna moneta. Jest bardzo dużo kolekcjonerów, którzy właśnie zbierają te Kent, te Kent żetoniki. Ten jest, ten jest naprawdę ładny. Yy, także tak to wygląda. Fajny, piękny żetonik, jestem zadowolony. No i co? To tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się zdrów, hej!